Zapraszam na G2A, gdzie znajdziecie gry w dobrych cenach. Link w opisie.
Ej, pitują tego.
Ej, bo ich pitują. Wylotka do nich.
Poddaj się w tej radiolce, poddaj się! Nie podnoś ro!
Ty, ale nie widzę auta, którym uciekali. Może radiolką uciekali.
No.
Same radiolki stoją, nie?
No.
4. Z tego auta uciekiniera.
Nie wiem, czy tutaj pod nami jakiegoś tam nie było. Na ulicy.
No takie białe, co zderzyliśmy, to tak.
No Camacho podjeżdża.
Albo to.
Ustawi się za auta.
<laughs> Jak tam chyba tako leżało.
Ten już na górkę wlazł.
Widziałeś czapkę tako? Była czapka tako.
Ta.
No.
Skupiłem się bardziej na tym, co wbiegł na górkę, w razie czego, żeby do nas strzelać.
Sacona tam leżał.
Tak, widziałem tako.
Tak o.
Możemy ich odbić po drodze w sumie.
Mm.
Oj tak, byczku.
No, możemy.
Kończy się to na szpitalu, ale tak. Na ich szpitalu.
Dokładnie.
<laughs> Co on tam krzyknął?
Call an ambulance.
<laughs>
No.
Ja, Volkswagen.
To co, odbijamy?
Ej, ale medyczny jest...
Tak, proponuję w tu się w nich wpierdzielić.
Medyczny jest tylko helikopter.
A oni nie potrzebują pomocy jeszcze u medyka?
No pojedziemy na paletę, tam to się szpital.
Na szpitalu?
Ale wiecie, że
Ciekawe, czy będą tam medycy.
Wezwiemy.
Byli medycy. A, no to możemy szpitalem się zaczaić, no.
to zależy, co mu się stało też. Jak na przykład wypadł z samochodu, to...
Tak, i osiem policjantów.
Możemy zaczekać na parkingu tam, obok szpitalu podziemnym.
No bo oni robili sklep, no to wiesz.
Mamy kamczaty jeszcze? Po garażach? Ktoś ma kamaczo?
Ja mam motor.
Kurwa, ja mam ciężarówkę, jedziemy.
O, ho, ho, ho.
To nie Bebsona bierzesz.
<laughs>
To brzmi jak plan. <laughs>
Powiem, że dostałem apteczek na szpital. Ja w ogóle zauważyłem, że z Bessona to nawet nie spisują rejestracji. Już tyle razy nim jeździłem i chyba ni chuja nic nie było. <laughs> Oni nie wierzą, że ktoś może posiadać takie auto.
No bo kto? A kurwa.
<laughs>
A widzę, że na napadach też nie spisują już rejestracji G-klasy, bo tylko jedna robi.
Kurwa, im ciężarówką zablokuję ten głupi wjazd do aresztu. Zobaczymy, co się stanie. <laughs> No i że otworzę klapę.
Przepchają cię.
<laughs> Otworzę klapę i <laughs> krzyknę, zapraszam do środka.
Krzykną bumper, bumper i przepchną.
<laughs> Powodzenia. Kurwa, Benson nie do ruszenia. Jeszcze jest z betonem w środku, gościu.
Da.
No szans. No to szukajcie drivera.
Nic nie zatrzyma Bensona. Jak ja tym jebnę, to ło. Próba generalna. O nie, no kurwa. <laughs> Zlagowany lokalny akurat, no. Pechowo. Ale nawet się nic nie stało z silnikiem. Pyk. Myk. 120 na godzinę. 140 już. Prędkość się waha. 160. Kościół. Napierdzielasz miło. Maksymalna prędkość. Camacho nie może mnie dogonić. O, nie mogę skręcić. O. I o. O nie. Tylko nie to. Wow.
Co jest?
Halo? I to ja się kręcę przy komendzie, a wy
No, halo?
Dzień dobry, gangsterzy.
tam ogarniajcie ich, nie?
Okej.
Okej.
Jak będziesz coś widział, to od razu do mnie dzwoń, żebyśmy byli w kontakcie, czy mam do was dojeżdżać, czy nie.
Uciekamy do was.
Okej.
Dobra, dobra. No i siedzimy. Dobrze jest. Paliwo jeszcze? Spokojnie, spokojnie. W sumie mogę naprzeciwko bramy stanąć też i ich staranować, jak będą jechali obok bramy. Bo jak stanę przed wjazdem, to na pewno ktoś się kapnie, to nie ma szans, że to przejdzie, nie? Musi być jakiś element zaskoczenia, nie?
No.
No i jak tam sytuacja?
No, stoimy jak na razie nic.
Okej, jestem na miejscu, niedaleko komendy. Będę przejazd blokował jakby coś.
Mhm.
Musimy się dobrze zgrać. Gdybyście wy nie dali rady, to ja tutaj zblokuję z pół ulicy.
Okej, czyli plan jest taki, że mamy ich tutaj zblokować, jak się uda, jak nie, to ty tam zblokujesz, tak?
Zaraz przy samej komendzie.
Czy...
Tak, próbujcie. No dobrze, żebyśmy byli na linii. Jak się okaże, że ich zblokowaliście, to mi dasz znaka, ja pojadę w waszym kierunku i z trzeciej strony ich zaskoczę jeszcze, nie?
Okej, dobra.
A jak się nie uda, no to ja będę próbował tutaj.
Okidoki.
Myślę, że dobrze pójdzie. Więc dzwoń, jak tylko zobaczycie, że coś się dzieje pod szpitalem, żebyśmy byli w stałym kontakcie, nie?
Okej, dobra, dobra, spoko.
Dobra. Du, du, du. Oho.
Ali.
Dzieje się? Już jadą?
O, tak, już jadą, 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 ale jakąś chyba jedną trasą, wiesz?
No pod komendę muszą dojechać, nie?
W sumie nie wiem nawet, gdzie teraz mój kierowca jedzie. A, dobra, widzę ich.
No.
Spróbujemy zatrzymywać.
Gdzie?
Przy salonie aut.
Okej. To tutaj będą jak coś. O kurwa. O, ale lagin toż. Ło, co tu się dzieje? I jaka zadyma. Wow. Dobra, jadę pod salon. Gdzie oni pojechali? O, jadą, jadą. Ale nikt za nimi nie jedzie.
<laughs> O kurwa, nikt tu nie przyjechał nawet. Co? Gdzie są te kamczatki? O ja, dopiero teraz przyjechali.
To i wjechali obydwoje?
Tak, wjechali obydwoje. Się chyba rozdzieliliście, co? No ja widziałem, że was nie ma, to chyba nawet bardzo ich nie blokowałem, tylko przejechałem obok.
Ale to dojechał ten radiowóz z rannym?
Tak.
No dwie wjechały już do środka.
No, jeszcze trzecia była.
Dobra, weź kurwa ten modulator wyłącz.
Ale kurwa pusiaki, Jezu. Ja pierdolę. Ja jedzie dwie kamacze, zderzają się z nimi, oni się rozjeżdżają i wpierdalają na komisariat, nie? Zawsze fajnie sobie poodbijać konwój, nie? Ciekawe skąd wiedzieli, żeby pojechać dookoła. <laughs> No. No co odbijanie perfekcyjne? Co zrobisz, jeżeli ich auta są szybsze od naszych? No nie da się ich dogonić. No nie jesteś w stanie ich dogonić. Jeżeli oni w momencie konfrontacji uznają, że się nie chcą zatrzymać, to się po prostu nie zatrzymują i spierdalają, bo mają szybsze auta, więc jeżeli masz do kogoś mieć pretensje, to miej pretensje do administracji, że kurwa wszystkie auta policyjne muszą być kosmicznie szybsze od prywatnych, żeby kurwa czasem policja nie miała równych szans. I nie piszcie o żadnym zespole R, bo widać jak szybko przyjechała policja, a po jakim czasie dopiero było Camacho. A to dlatego, że jest kurwa dużo wolniejsze, nie dlatego, że oni słabo kierują czy coś w tym stylu. Po prostu auta policyjne są dużo szybsze. Jeżeli on nie chce się zatrzymać, to się nie zatrzyma i tyle. I ma wyjebane na ciebie i na twoją akcję roleplayową. Ja nie mogę stać na cały czas na wjeździe, nie można im zablokować bramy tak po prostu. Ile czasu minęło od przyjechania radiolki do przyjechania Camacho? To masakra, nie? Po prostu moim zdaniem to już się łapie pod unikanie akcji roleplay, nie? Bo to nie po to ludzi szykujesz, nie po to bierzesz auta, nie po to chcesz zrobić odbijanie, żeby oni po prostu spierdolili, nie? Taki... Nie rozumiem. Tym bardziej, że oni robią to jako konwój, czyli ściągają, nie wiem, 6-8 policjantów po to, żeby pilnować zatrzymanego, ale nie mają zamiaru się z nikim strzelać, tylko chcą uciekać. <laughs> Nie czaję czegoś takiego, nie? Nigdy nie rozumiałem. Co od tego ta policja jest. Ale niech sobie robią co chcą. Później będą narzekać, że się nudzą. Nie dziwię się, że się nudzą. Strata czasu i tyle. No. I jak tam drugie auto? Macie jakiegoś otwieracza? O, kozacko, robimy sklepik? Kurwa, na 8.
Brzmi jak dobry plan.
Jeszcze ja?
Ale co, na 8 w sklepie, czy jak w sklepie 5
Możemy zrobić zasadzkę pod sklepem.
No ta.
Gdzie jest moje mięsko?
No ten. Na highwayu tam na zjeździe fajny sklep jest.
No ale nie no, możemy ich podejść. Jak w trójkę przyjadą.
Jeden musi wyciągać klamkę, jeżeli chce.
Najwyżej będzie w środku sklepu. On akurat.
O, Właśnie. Będzie odwraca ich uwagę. Poczekamy, aż we trójkę przyjadą policjanci.
Auto będzie kraść.
Jak będzie strzelaninka, to będzie bił.
No to szukamy jakiegoś fajnego sklepu. O, sklep na Forum Drive.
Jeszcze przydałoby się kamzy podjechać.
Kurwa.
Halo, halo.
Na dachu, kondony!
Możemy kamzy. Kto potrzebuje jeszcze kamzy?
Ja w sumie bym kupił jedną.
No, kierowca
Nie ja.
To dwie osoby tylko?
Ja nie potrzebuję. Ja podnoszę ręce.
Jedna osoba.
No dwie osoby się zgłosiły, że potrzebują, o to mi chodzi. Dobra, idziemy pooglądać osiedlowe sklepy.
To jest zakładnik i... No ten, na highwayu jest fajny sklep.
No, mówiliśmy, żeby na osiedlu gdzieś zrobić.
No,
Właśnie. Już zastanawiam, czy to będzie warto.
A tutaj gangusy nie będą strzelały przypadkiem?
no właśnie też.
Tutaj chyba nie. W sensie tu.
O, Wolf.
O, zakładnik.
Dobra, krzyknij do niego i tyle. To on będzie się strzelał z nimi?
To może się ustawimy?
Kurwa, ile ich tam poszło.
<laughs> Może on kasetki robił.
Może, może. To Kamczato do środka, a G-Class wsparcie.
No, rozbieramy się.
G-Class odjazd, Kamczato zostaje. Gdzie jest czwarty od nas?
Tutaj.
Ale masz tempo!
No, bo coś się zmiata.
W sumie to oni sprawdzają teren, to można stanąć gdzieś z tyłu bardziej.
Tu będą sprawdzać. Tu bardziej z tyłu tutaj.
Gdzie możemy później dojechać po prostu.
No.
Mhm.
Rozejrzeć się nawet, tak sobie jeździć, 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 w końcu wjechać tam za łukiem, zatrzymać się i wylecieć.
Mhm.
Mhm.
Tylko kontakt z nimi. Jak ktoś ma. Wiecie, kto tam jest?
Derek, Lucky, Orzeł chyba.
No to do Dereka pisz. Żeby nam dali znać, jak już policja będzie, to my się rozstawimy. Także tej policji też przyjechały ze dwie radiolki, a nie tak, że wyskoczymy do jednego. Nie?
No, bo to bez sensu jest zaraz.
Bo to zaraz dojadą.
No.
Patrzcie, jaka baza.
Mhm.
Kurwa, macie mur, garaż.
<laughs> Burger.
Na dach można wejść.
Czego chcieć więcej?
Śmietnik.
Świetnie.
<laughs> Parking.
<laughs> Parking.
Dwa miejsca, gościu.
Czekolada byłby zadowolony.
Kurwa.
A macza by się zmieściło.
No. O, albo tu jest do wynajęcia apartament. Pa.
No.
O, baza jak się ma. Kraty założyć.
Tak długo?
Halo?
Za co ty?
Jesteś może gdzieś w okolicy motelu LS albo w ogóle gdzieś w LS?
No?
No jestem w LS, ale ubezpieczamy chłopakom napad, a co?
A, dobra, bo chciałem ci pieniądze dać z napadu, ale to w takim razie później.
A to innym razem. Daj komuś na
Okej,
No?
firmę, niech rzuci jelo.
okej.
Jedzie już radiolka.
O, widzę.
<laughs> Niech ona w końcu zdechnie, a nie kurwa ją ożywiają.
<laughs> Niech się brechta.
Co?
<laughs>
No to jest ona jest Terminatorem.
Pająk, nie pluj na szybę.
<laughs> Co? Co oni zrobią z niej cyborga?
No, dwie radiolki chyba już są.
O chuj,
A nie, te drugie to jego.
Sorry, niechcący się rozłączyłem.
A tam druga radiolka chyba w zaułku była.
A, robotyczną.
To jest szary sultan po prawej.
Ta, widzę akurat, żeśmy... Jakbyśmy, kurde, nie robili roboty.
No,
To ja to przypał, bo chłopaki napiszą, a nas nie będzie.
O, jakiś numer do mnie dzwoni.
No i co?
Teraz, czekaj. Sadzona, ja później odzwonię, bo teraz już ten napad. Okej. Dziwne.
Hmm?
A Hedwiga Fart miała poważny wypadek, ale przeszła operację i teraz gada głosem Robocopa i nosi robotyczną maskę.
Naprawdę?
<laughs> Co?
Tak.
Tak zupełnie poważnie?
Tak.
O kurwa.
Słucham? No, co jest?
Lucky mi napisał, że już są dwie.
No.
No dobra, to robimy zaraz wjazd. Pająk?
Okej, dobra. Dobra, zaraz, dobra, muszę kończyć. Problemy z kasą, kasy nie będzie.
Dobra, olać to.
Aha.
Dobra. To tutaj wysadzimy tych, co są z tyłu. My tam z przodu pojedziemy trochę dalej. I wy sobie biegniecie z tej strony, my z tamtej bardziej, nie? Dobra. No, my stąd wylecimy, nie?
Tutaj na dach możemy wejść, jakbyś podjechał tam.
No to chyba za daleko będzie z tego dachu, wiesz?
A, no możliwe, możliwe.
<laughs> Są tam. <laughs> Coś czuję, że się wyłożymy ładnie. <laughs> Czy mnie widzą? Czy nie widzą? <laughs> Teraz to ja ich nie widzę. Dobra. Kurwa, czy on dostanie tego SMS-a? O, może być różnie. Ajajaj. Ta.
Sygnał?
11:30. Patrzysz na zegarku, jest 7 po.
Mhm.
To 11:30 wbijamy.
Dobra.
Słyszysz mnie? 11:30 wbijamy. Jest teraz 11:10. Słyszysz?
Tak, tak.
No. <laughs> Ajajaj, czuję, że będzie dobrze. Kurwa, dwóch policjantów z tej strony. O nie, odjeżdża akurat. W sumie dla nas lepiej, nie? No patrzą się tu. Dawaj, pająk, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, jedziemy.
Poddaj się,
Halo, poddać się, proszę się poddać. Halo, rączki do góry. O kurwa, trzymajcie ręce w górze, to wam się nic nie stanie. Mam tu dwóch poddanych.
Ręce do góry.
Dwóch poddanych jest, proszę ich skuć.
Dobra.
Będą wracać z mechanika jeszcze dwóch.
Trzeba szybko ich zawijać, w radiole ich wsadzać.
Do radiolki wsadźcie, tak.
Otwieram
Biegnę po trzecie auto, zaraz wracam. <laughs> Ej, podali się nawet. Wow. To nie wyjdzie? Co miało nie wyjść? Była godzina ustalona. Jest dobrze. Cyk. <laughs> Ale się muszą wkurwiać ci policjanci. <laughs>
Jestem. Wsadzać ich.
Otwieram drzwi panu.
Zostaw ty miejscowe auto, bierz radiolkę.
Zamknięte jest.
A, okej, dobra.
Dobra, do mnie siadać, szybko, otwórzcie im drzwi.
O kurde.
Szybko, bo wsparcie jedzie.
Dobra, siedź tam cicho, chłopie, pakują ich już przecież. Dawać.
Dwa miejsca.
No wiemy, no już mówili. <laughs> Wsiadaj do nas.
Dobra, ta, z tej strony.
No nie, No nie, no jeszcze raz porywają, no.
No kurwa, wszyscy są?
Ci cholerni wagości.
<laughs> Jo.
Kortezy nas obserwowały.
Tam ich
Gdzie?
No i Kortezy też pojawiły się już na mieście w Camacho.
Zbywamy z nimi.
Ej, bo ich pitują. Wylotka do nich.
Poddaj się w tej radiolce, poddaj się! Nie podnoś ro!
To niezłe. Dwóch leży.
Tak, leżą, bierzemy naszego.
Bierzcie naszego, zwiewamy.
Dobra, do G-klasy.
Do tego, tutaj, do radioli.
Dobra, do radioli, szybko.
Tylko go podnieś. Dobra, stoję, siatka.
Dobra, już.
Ale się rzucili na niego, cholera.
Dawaj.
Chyba myśleli, że go zostawimy.
Ta. Podjedź, ja wezmę G-klasę.
Oni wezmą. Bierzcie gietkę i jedziemy.
Bierzcie G-klasę i jedziemy.
Prowadzę. Idziemy, wsiadaj. Wsiadaj!
Ale jest stresik, widzę.
Co myśleli?
Poddaj się, nie podnoś rąk.
We dwójkę na ośmiu.
Co to było?
Co oni myśleli, że go zostawi?
Ale pająk krzyczał, poddaj się, nie podnoś rąk.
No dobra, spanikowałem.
Wiem. I się śmieję.
Nie,
To co ja byś się do policji nadawał w takim razie.
nie wyciągaj broni.
Poddaj się, nie podnoś rąk. No kurwa. No nie podniósł rąk, no. Sięgnął po pistolet. No i druga radiolka ich zostawiła, uciekli. Były dwie przecież. Ej, jakie to jest turbo szybkie goście.
No to jest mega szybkie.
Kurwa. Lepsze od karakary. Ech.
Dobra, obrabiamy ich i jedziemy dalej.
Tak. Dokładnie tak mówisz, szefunciu.
Otwieram drzwi, rozpinam pasy.
<laughs>
To pana przeszukam, dobrze?
Otwieram drzwi, odpinam pasy.
Dobra, ja do niego celuję, ty
Halo?
Tu trzech ich mamy?
Ja tam kolejna jedzie wsparcie chyba.
Nie, no są dwóch.
Weźcie go przeszukajcie.
To jest GPS i musicie wyrwać.
Halo?
Dobra, ja go przeszukam, osłaniaj.
Wyrywaj GPS szybko.
Osłaniaj.
Tylko dwóch było?
Dobra. Zgaduję, że jeszcze GPS-a panu nie wyrwali.
Tak, dwóch było. I dobra. I GPS-y nadal? GPS-y mają, no nie?
Mają, mają.
No to zostawiamy ich z GPS-ami, ktoś ich tu odbierze, no nie ma sensu ich ciągać nigdzie.
Dobra. Okej.
I zabieramy tylko nasze auta, radiolka zostaje.
Spoko.
Jednego nie dacie rady odkuć, żeby szybciej wszystko?
No, jak obiecasz, że nie będziesz do nas strzelał i kombinował, to ci mogę rozkuć.
No pistoletu nie mam.
Nie ma czym, bo mu zabrałem broń.
Dobra, już go rozkuwam.
Co, odkuwam. Jeden pewnie będzie miał drugi kajtan.
Tak, tylko nie myślcie sobie za nami jechać.
Dobra, nie ma sprawy.
Tą radiolą.
Puszczamy was wolno, żeby wam czasu nie marnować tylko, okej? Docencie to. To mi, kurde, krzesło zajął.
Już.
<laughs>
Dawać, dawać tu do auta.
Aha, okej, dobra.
Sięgnęli po broń, bo poczuli się skołowani. Poddaj się. <laughs> Nie podnoś rąk do góry.
Kurna, ten safe to jakiś popsuty był, ja tu kręcę to.
Co ty gadasz?
No i mi cholera to kółko wyskoczyło, nie? I nie mogłem dalej nic zrobić.
Dobra. I ten, co ma go na rękach, złapiesz sobie tu autko lokalne i jedź z nim na szpital na szybko.
Także stypa. Dobra.
Pomóż mu ściągnąć kurtkę jeszcze.
Tak. To wyjedźcie już, ja se ogarnę, ja z nim podjadę po prostu gdzieś tu na bok i ogarnę go.
Tak, ogarnij co trzeba i daj znaka, jak będziecie wolni.
Żeby nie na środku ulicy. No, spoko.
No, policja znów jedzie. A nie, to chyba już karetka. Albo nie. To już szeryf.
Ej, bo ja nawet nie widziałem tego, ale Lucky mi napisał, szybko nie zgadzają się na wolny odjazd.
No. Aha.
Się zgodzi wolny odjazd na kamerę.
<laughs> No to trudno. <laughs> Nie zgodzili się, to mieli konsekwencje szybkie. Nie poddawaj się, <laughs> podnieś ręce. <laughs> Nie no, poddaj się, <laughs> ale nie podnoś rąk. <laughs> To jest taki mindfuck, on specjalnie tak powiedział, bo co by policjant nie zrobił, to dostanie kulkę. Jak podniesie ręce, to dostanie kulkę. Jak się nie podda, to <laughs> dostanie kulkę. Więc z każdej opcji dostaje kulkę. <laughs> O, cholera, zajęte.
O, zajęte.
Dawaj na fioletowo, teraz balasy będą.
<laughs> Poczekaj, bo tam ktoś stoi już.
Dawajcie na fioletowo.
<laughs> To nie jest radiowóz?
Nie wiem.
Nie wiem.
Nie, chyba nie.
No to i tak, poczekamy.
To mnie w podsiadł w G-klasie.
Rezerwa się świeci. Nikt, bo tu mamy miejsca dalej. Tylko ty tak pobiegłeś.
A.
<laughs>
Nie, niemożliwe.
Tak, bo jednego na rękach.
A, dobra, dobra.
Siema.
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 Na początku było fajne. Fioletowe.
O! Kurwa. <laughs>
O nie.
Ballasi teraz będą.
Zielony metalik, gościu.
Grove Street.
Home.
Groster się dojedzie.
Poddaj się, ale nie podnoś rąk.
Właśnie też to słyszałem, aż się zdziwiłem.
Poddaj się, nie podnoś rąk. <laughs> Mówię, kurwa, co on może zrobić? Jak się podda, jak się nie podda, to kulka.
Położyć się na ziemi.
Jak podniesie ręce, to kulka. O chuj. On zrobił to, co musiał.
Jeden
Wyciągnął broń.
jak zawsze, broń tam wyciągnięta, pewnie pod bazą też poleciał.
No, dwóch tam strzelało, no. Tylko jeden się szybko wyłożył.
No ale pod sklepem.
A, no. No wiem, ci dwaj, to od naszej strony ci dwaj się ładnie poddali.
Tam się poddali.
Szybcioszkiem. Bez żadnego. Niby mieli broń w ręce, ale zanim by wycelowali czy coś, to już mieliśmy na muszce. No zachowują się dzisiaj, tak bym powiedział, normalnie jak. Aż niepodobnie do siebie.
Coś czuję, że za niedługo czarny może na wyspie być.
<laughs> Śmiechawa trochę by była, no.